No. A siema, siema wszystkim. Także startuję, startuję w challenge'u. Dawid, dzięki za nominację. Dzisiaj już to się nagrywałem, że mogę nie zdążyć, ale mamy godzinę dziewiętnastą trzydzieści. Zdążyłem wcześniej z pracy wrócić. No jutro też zaczynam dniówkę, tak jak mówiłem, ale dzisiaj częściowo coś już przygotuję, żeby jutro mieć mniej. Także Dawid, jeszcze raz dzięki za nominację i zaczynamy. Zaczynamy z jedną częścią. Będzie to, e, nie wiem, może to można nazwać obiadem. E, Obiad chyba wegański, e, jednogarnkowy. Wszystko robione w jednym garnku. Potrzebne nam do tego będą oto składniki. Pieczarki, pomidory, trochę selera, makaron. Kupuję makaron pełnoziarnisty, suszonych pomidorów, trochę ogórek, limonki, papryka. To będzie na drugo, do drugiej części, jeśli się wyrobię. Na koniec niekoniecznie płatki drożdżowe też będą w tym daniu się znajdą. Także ja się biorę teraz za przygotowanie tych warzyw, tego wszystkiego pokroić to w jakieś tam sensowne kosteczki, plasterki, a widzimy się po. Abym jeszcze zapomniał, pochwalę się w zasadzie już gotowym. Jest to zakwas własnej roboty, przelany już do butelki, miodóweczki, <laughs> żeby nie było, ale jest to zakwas, jest to zakwas buraczany. Trzy tygodnie leżał sobie w bącloku i tam się tam dochodził. Właśnie przed, przed tą robotą na dobranoc sobie go jeszcze wypiję. Pycha, polecam. Łatwo zrobić. Jak ktoś robił, a nie wyszedł, mogę też jakieś wskazówki udzielić. Jak ktoś by chciał, to zapraszam.
No to lecimy dalej. Teraz makaron. Wrzucamy makaron do garnka czy na patelnię. Tak jak wspomniałem, jest to danie jednogarnkowe, więc wszystko będzie gotowane w jednym garnku przez jakieś dziesięć dwanaście minut. Makaron surowy, nieugotowany, surowy makaron. On sobie dojdzie fajnie. Dorzucam warzywa, inne rzeczy, które mam już pokrojone. Wszystko do jednego. Zalewam, zalewam to letnią wodą. Ja do całości jeszcze dodam troszeczkę czosnku granulowanego, nie za dużo. I dodam też troszeczkę oregano. To już są takie składniki niewymagane. I teraz, jak wspomniałem, leję troszkę letniej wody. Tam nie za dużo, żeby tego sosu za wiele nie powstało. Zawsze można wody dolać. Więc mamy tyle. Także odpalamy gaz na małym, na małym ogniu. Przykrywamy pokrywką. Poczekamy chwilę, aż się ugotuje. W międzyczasie, jak tam danie jednogarnkowe dochodzi, ja robię tą niespodziankę, którą chyba wyrobię, bo za chwilę idę do pracy, ale chyba się wyrobię. Robię takie ala coś, ala pizza o podobnych składnikach jak, jak to danie jednogarnkowe. To, to jest sos, najprostszy sos, przecier pomidorowy, do tego oregano, trochę czosnku. Rozkładam to na, na pizzę. No i później wylądują tutaj już składniki warzyw. Zaraz wam pokażę, co tutaj mamy. No warzywa, coś z tego rodzaju. Także bardzo podobne danie do, do tego jednogarnkowego. Również bardzo, bardzo szybkie. Tak, i danie prawie że gotowe. Zobaczcie, po dziesięciu do dwunastu minutach wszystko wymieszane w jednym garnku. Lekko przyprawiłem tam, wiesz, wiecie, pieprzem, solą, co tam kto lubi, woli. No i za chwilkę nakładamy na, na talerz. No i tak to wygląda w całej okazałości. Ja sobie dosypię jeszcze wspomniane płatki drożdżowe na górę. Tego tam nie za wiele, sera nie będę dawał. Więc trochę płatek drożdżowych.
No i danie, danie mamy gotowe. Tak to wygląda. A tu jeszcze na blacie trzy pizze, które za chwilę będą też robione. Tutaj tortellini już gotowa. Tak ona wygląda w stanie jeszcze surowym. Lecimy do patelni. Można to piec albo na patelni pod lekkim przykryciem, bądź w piekarniku. No ja wybrałem patelnię. I efekt końcowy. Już tu mam szwagra, będzie konsumował. Tu jest danie pierwsze i mamy danie drugie tortellini. Także zaraz szwagier się podzieli opinią. Czy, czy, w ogóle, czy szwagrowi w ogóle wyszło?
Pierwsze
Bo każdy de- degustuje sam.
wygląda dobrze. Wyglądało bardzo dobrze.
Nie krępuj się przed kamerą.
Mhm.
<laughs>
Mm.
Ale nie ściemniaj, nie ściemniaj.
Bardzo dobre. Powiem Ci, że lepsze od tego makaronu.
No to dobrze, a to było jako, a to było jako, jako dodatek, nie?
Ale makaron też był dobry.
Tylko zrobione.
Mhm.
Także fajnie, fajnie. Dobra, szwagrowi już tutaj, tutaj damy spokój. Także challenge zakończony. Nie wiem, czy sukcesem, ale szwagrowi smakuje. A tam jeszcze z tyłu wcina. Ja się tutaj delektuję jeszcze herbatką antylipidową. O, szwagier też spróbował. Także Dawid, jeszcze raz dzięki za nominację. Eee, cały, cały przepis będzie jeszcze z tyłu. O, moment, bo mi się pali. Pali mi się druga tortillinka. Muszę ją wziąć, bo mi się przypali. Eee, cały przepis będzie na dole filmiku, do wglądu, do przeczytania. I jeszcze raz, Dawid, dzięki za nominację. Mam nadzieję, że, że sprostałem zadaniu. Za chwilę, tak jak mówiłem, spadam do pracy. Eee, no teraz co? Teraz nominacja kolej, kolejnego. Myślę, że tutaj Pszczółka byłaby chyba dobrą nominacją. Ale nie, poczekam jeszcze. Tomek, Tomek Sobik. Twoje zadanie. A co przygotujesz? Wybór na, do ciebie należy tam, czy to będzie obiad, czy kolacja, czy śniadanie. Dajmy sobie wybór, a nie róbmy sobie tam sztywnych, sztywnych e, jakichś planów. Także dzięki i do następnego zadania.